Jechałem na ten mecz i sobie myślałem, dwie bramki w pierwszej kolejce, dwie bramki w drugiej, dwie bramki w trzeciej, teraz czwarta kolejka, derby. Myślałem, że coś się zmieni, jednak nie. Dwie bramki strzelone i dwie stracone, a więc powtórka ze Stanicy, można powiedzieć, z tego meczu derbowego. Jak oceniasz to dzisiejsze spotkanie z Naprzodem Żernica?
No tak jak powiedziałeś, gdzieś tam e, zremisowaliśmy wygrany mecz, podobnie jak w Stanicy, bo mecz otworzył się dla nas idealnie, dwie bramki, prowadzimy dwa zero. Oczywiście no, zespół Żernicy, mając takich zawodników jak, jak Michał Zieliński z przodu, Rafał Wibierek, który tam go idealnie próbował obsługiwać tymi dłuższymi podaniami, stwarzali jakieś sytuacje, ale jak, jak na koniec nie straciliśmy bramki z gry, tylko po stałych fragmentach gry. Bezsensowne zachowanie Kląskały na, pod koniec pierwszej połowy, który sprokurował rzut karny i po prostu i podaliśmy tlen zespołowi z Żernicy, bo, bo myślę, jak te dwa zero byśmy dowieźli do przerwy, to myślę, że byśmy ten mecz wygrali.
Z czym można wiązać to, że właśnie prowadzicie dwa mecze i to dość wyraźnie dwa do zera, a później właśnie kończycie je bez zwycięstwa?
Płacimy frycowe, powiem szczerze, uczymy się tej gry o szczebel wyżej. E, uczulałem moich zawodników, że, że tam grają zawodnicy doświadczeni, dużo potrafią, e, żeby być czujnym, e, a my sami, żebyśmy po prostu nie, e, po, nie faulowali bezmyślnie, bo, bo tak straciliśmy bramkę na, na dwa dwa, gdzieś tam drobny kontakt, nasz zawodnik wpada na, na, na kraskę i jest rzut wolny i gdzieś tam znowu jakaś barkiem czy głową, nie wiem, wepchana piłka do siatki. No myślę, że płacimy te frycowe, bo, bo tego doświadczenia nam, tego grania nam brakuje na szczeblu A-klasowym i chyba tutaj bym tak to, tak to ujął.
Widzę, że w każdym zmianie jest tam kilka zmian w wyjściowym składzie. To jest spowodowane nierówną formą tych zawodników, czy jednak ty chcesz zobaczyć przede wszystkim tych nowych zawodników, niektórych, jak się zachowują właśnie, jak wchodzą z ławki, czy też w podstawowym składzie?
No, powiem tak, no gdzieś tam trenujemy w tygodniu, obserwuję chłopaków, jak wyglądają. No, akurat Karol dzisiaj nie wystąpił od pierwszej minuty, no bo nie mógł trenować w tym tygodniu. Dostał szansę po przerwie, gdzieś tam miał okazję, mógł się pokusić o zdobycie bramki i no, zabrakło trochę skuteczności. A co do pozostałych, no uważam, że mamy dosyć szeroką kadrę i Po to, po to są chłopcy w drużynie, żeby dostawać swoje minuty i my nie gramy o mistrza tej, tej A-klasy, chcemy się ogrywać. Oczywiście szkoda, bo, bo uważam, że, że dzisiaj z przekroju meczu e, powinniśmy ten mecz wygrać e, różnicą choćby jednej bramki. Na początku drugiej połowy dwie idealne sytuacje. E, Rostek mógł lobować bramkarza, zdecydował się na strzał, a później Sawicki trafia w słupek. No, troszkę szczęścia też zabrakło, ale nie umniejszam nic zespołowi Żernicy, bo naprawdę walczyli do końca, za to ogromne brawa dla nich. Ogólnie mecz ciekawy jak na derby, w miarę fair, nie było jakichś tam brzydkich fauli. To też jest fajne.
Dziękuję za rozmowę i powodzenia w kolejnych meczach.
Dzięki.